Co bielszczanie sądzą o komunikacji miejskiej? Zapytaliśmy, jak oceniają działalność MZK.
Bardzo dobrze, korzystam z niego. Na co dzień jeżdżę do pracy.
Trochę tak mają opóźnienia, nie? 20 przyjeżdża zawczas, a różne inne autobusy się spóźniają.
Ostatnio z niczym takim się nie spotkałam, żeby było naganne.
Nie podobają mi się te autobusy z czwórki. Są za wysokie dla starszych ludzi. Już dwie spódniczki <laughs> nie rozerwałam, bo jak się idzie, to one są dobre dla młodzieży rano, bo są pakowne, ale dla starszych ludzi nie bardzo. Ani wyjść, ani zejść.
Można wszędzie dojechać w tej chwili, jeżeli dobrze się zorientować stąd. Tylko żeby punktualnie jeszcze jeździły.
Jesteśmy bardzo zadowolone, jak się można poruszyć, gdzie można jeździć i że można wszędzie dojechać, nie ma problemu.
Autobusy, które jeżdżą w tygodniu na przykład na basen, tam 38 nowe linie, no mogłyby w soboty też w niedzielę jeździć, bo ludzie niestety podróżują i wakacje są i dzieci korzystają z basenów, no a potem są długie przerwy, prawda? No także, że te autobusy by mogły jeszcze jeździć w soboty i w niedzielę.
No, w autobusach jest częsty problem z klimatyzacją i ludzie podczas upału się duszą w tych autobusach.
Jest mało autobusów nocnych, niestety, i to jest duży problem. Są
Drugiej, a potem jest o trzeciej.
Duży problem, żeby wrócić, nie wiem, około godziny drugiej. Tak właśnie było powiedziane, północ albo trzecia, nie ma nic więcej. Są dwie linie tylko. To jest problem według mnie.
No, jeżdżę nim już dużo, duży okres czasu. W porządku, nie narzekam.
Działa nawet sprawnie, lepiej niż PKS-y. Dojeżdżają zawsze na czas, bilety są w miarę w takich dość stabilnych cenach już od jakiegoś dłuższego czasu, także jest dobrze jak na razie.
W stosunku do dawnych czasów to tutaj dużo lepiej można wszędzie dojechać.